Ten.
Okej. Już się bałem, już się bałem.
Ty, tylko jak coś, to u mnie dopiero się odcinek nagrywa, więc witam wszystkich moich widzów.
<laughs>
Cześć.
Bo generalnie to nagrywało mi się, ale <clears throat> ekran ze slapa, którego po prostu nie wyłączyłem i przechwytywało to jako aktywną grę.
Hejka, hejka. Ulala.
<laughs>
Ulala.
Dobra, zrobiłem. <laughs>
Więc yy, jak chcecie zobaczyć początek, to zapraszam do Verteza. O, o nie!
O.
Dokładnie, mieliśmy przed chwilą bardzo fajne rzeczy. Co?
Wrong password mi pokazało.
A jak to tak?
Jakie dałeś hasło? Bo to standardowo nie wchodzi.
Bo ja miałem caps locka, wait, back, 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 robię jeszcze raz, jeszcze raz robię pokój.
To z caps lockiem można.
No, z caps lockiem było, to czekaj. E, no, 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 no. Wszyscy widzieli hasło, o nie, znowu.
No, no, no.
Znowu to
O nie.
No, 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 no.
się dzieje. <laughs> Wbijać, wbijać.
Ale chyba każdy oglądający ekipę od dłuższego czasu wie, <laughs> jakie jest hasło.
Tak, tak. Ale na nas trafić, jak nagrywamy, to jest no tak trudno, że...
No to prawda.
Że, że mi mi... O, jesteś dobra, no to startujemy.
O.
Nie przedłużając.
Stanley! Come on, Stanley!
Stanley?
Stanley.
Stanley, dobra.
Dobra, nic się nie zgliczuje, nic się nie zgliczuje, będzie wszystko dobrze.
O nie, jesteśmy ojcami.
On to specjalnie teraz zrobił.
Wszystko będzie good.
O nie.
Y.
Dobra, ja idę ogarniać dół, bo ja nie wiem, znaczy nie wiem.
Nie ma!
No, za wolno to robiłem, zdecydowanie.
Dziecko Nimo. Siema. Czemu masz okulary? Nie powinieneś jakoś dziecko nosić okularów.
Bo, bo ci zabrałem.
Aha. To by wiele tłumaczyło.
Dobra. Ja tak się zastanawiam, co, co, co tu powinienem robić, ale... <laughs>
Pilnować
No,
LOL!
dziecka.
powinieneś chować
<laughs>
Widzę!
rzeczy.
Widzę w ogóle was, cienie wasze na podłodze, jak wychodzicie u góry.
Okej.
<laughs> Widziałem na podłodze w kuchni. <laughs>
Co my tu w ogóle w szufladach mamy? To mnie ciekawi zawsze. A w tych jest pusto.
Dobra, trzeba znaleźć kłódkę.
Ty, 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 ty.
O nie, tu, tu nie możesz.
O nie.
Tu nie możesz jak coś.
Świeczka nie. Jak zgasić
Ty, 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 ty,
Co tu masz?
świeczkę?
ty, ty, ty.
E, tylko to, dobra, to nie.
Idę na dół pozamykać wszystko.
Nie jestem zadowolony z dropu w tym miejscu.
Właśnie wiem, bałem się, że już wyłapałeś widelca, nie?
Zdecydowanie.
<laughs>
Co nie?
Zamknijmy wszystkie szafki.
A tu klops.
Lodówki się nie da zamknąć.
O nie. Gdzie on jest?
O, to, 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 to przyszykuj dla mnie tego kurczaczka tam w lodówce.
O, nie wiem. Oj, nie wiem.
Nie, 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 w aucie!
Co on robi? Odjeżdża autem! Nie.
I jeszcze mnie przejechał na dodatek, nie?
Nie. No nie.
<laughs>
Jak on tak mógł? A ja właśnie nie wiedziałem, jak odpalić to
Tak.
Ja.
auto.
No jak auto.
Ale to był szczyt chamstwa, no. No szczyt chamstwa po prostu.
Chciałem grzeczniej.
Mi kluczyk nie działał. O, dzień dobry.
Chciałem grzeczniej, nie wyszło. To zrobiłem po swojemu.
Dzień dobry.
A teraz kto, kto jest dadim?
Wałtez.
No ja, bo to jest na zmianę.
A, dobra, okej.
Nie znajdziesz mnie, nigdy mnie nie znajdziesz.
Ej, faktycznie widzę wasze cienie na dole.
Lol.
O nie, znalazł nas!
<laughs>
<laughs>
No nie!
O, dobra. Dobra, zagramy w laskotek na płotek w uboższej wersji.
Ja pindolę.
Okej, nie działa, halo, czemu?
Boże, jakie to jest bez sensu.
No bez kitu, no.
Co?
No nie da się grać w laskotek na płotek, no.
To pomijam.
<laughs>
Blaskotek, no to pomijam.
Jak to się nie da? Da się.
No, nie, nie działa, blokuje mi się.
Złe nuty są wstawione, wiesz?
No tak, słyszę.
<laughs>
Jak coś wyrzucić?
E,
Odklikujesz.
Nie mogę.
Albo klikasz wszystko, co się da.
Ratunku. Dobra. Ni!
Ej, gdzie?
Hi, daddy!
Ni! <laughs> Ni! Gdzie mnie? Za fraki mnie wynosi!
Hi, daddy!
Co to? Co to, klub?
Klub?
Klub? Ten co wy...
No jed...
Co to jest? Co ty niosłeś?
Nie wiem.
Jednego upilnowałeś, drugiego już nie, no przykro mi, no.
Ej, słuchaj.
O.
No przykro mi, no.
Weźmiesz mi, zabierzesz to z ręki?
Co, co to za klakson, halo?
Daddy.
Nie mogę tego... Wejdź do tego.
Weź.
Ej, wejdź do tego, wejdź do tego.
Co to za klakson?
Ale jak? O! Uuu, elo!
I prawym przyciskiem myszy.
Elo!
<laughs>
I
Pa, a najlepsze jest to, że ci nie dogoni teraz, nie?
jedziemy! <laughs>
<laughs>
Uciekamy.
Jeszcze pierdzi.
<laughs>
<laughs> Jak to komicznie zabrzmiało. Dwa klaksony, dwa pierdy. <laughs> A, nie wierzę.
No nie, no.
O nie, co się stało z wodą? Nie, zafoliował. Ej, ja teraz nie mogę z tego wyjść.
Nie ma. To dobrze.
Ja nie mogę z... Nie, ej, on mnie uwięził.
Bo to jest właśnie to, że się z tego nie da wyjść.
O nie.
<laughs> Jedz kupy jak możesz.
Dlaczego mi nikt mi...
Jedz kupy.
Jem kup... Nie, nie mogę. Ratunku, jedz to.
Czemu tu wjechałeś?
Jedz.
Serio nie da się w tym nic zrobić?
Chyba nie.
Ja, ale lipa.
Ratunku, no nie, i przegrana.
Nie wierzę.
Dobra, muszę coś wykminić. Nie, na górę się nawet nie da wjechać. Nie, on mnie blokuje. O, małpka. Siema małpa. Hot monkey. O, nie, nie mogę nic zrobić.
<clears throat> Wiecie co, w ogóle nie, nie widziałem nigdzie, nigdzie kłódki do zamknięcia tej
Ale bieda, ja pindolę.
Aaaa!
czegokolwiek.
Zatrąbię cię! Zatrąbię cię za to!
<laughs>
Nie!
O!
O! O!
Jedz kupy!
O!
To było złe, co
Jest kupy! Kupy!
Jedz
Kupy!
zrobiłem.
kupy!
O! O! O!
Jedz, jedz, jedz kupy, jedz, jedz.
O! O!
Jedz dużo kupy. W szafie jak coś po prawej masz płyn. Otwórz szafę, masz płyn.
Jedz, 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 jedz.
On chce, on, on ma plan albo nie wiem.
No on ma, wiesz, chemię, żeby cię ugasić w razie czego.
Nie!
<laughs>
Nie!
Ale masz więcej kup.
Jem kupy. Jedz więcej kupy.
Jedz kupy. Patrz, jeszcze tu masz kupę.
Pa.
Nie. O.
O, on jest zapewny siebie coś.
Coś tak, coś, coś też tak czuję. Ile mam czasu?
Hmm, nie wiadomo.
Nie wiem. Nikt nie śledzi.
That's random.
Ach. Ach. Oddaj mi to. Oddaj. No.
Po co ci kluczyk?
<laughs>
Ech. Ech. No nie, halo. No i daddy's win.
Nie.
Nie miałeś czasu.
Dwa razy wygrał z nami.
Nie da się z nim. Nie da się.
Da się. Da się, szczególnie, że teraz nie zamknąłem ani jednej szafki.
No nie.
<laughs>
Dobra. Lecimy po nim.
Tak myślę, jakim sposobem spróbować?
Hmm. Coś za szybko wybiegłeś z tego pokoju.
Co tu pies robi? Halo.
Sra.
Nie, pies nie jest. O nie. Dobra, zamknij.
Czemu pies był w mikrofalówce? Znaczy w piekarniku.
<laughs> Można.
Weź go pilnuj jak coś.
Ej!
<laughs> Mam go.
Ej!
Patrz, jak on do góry nogami.
Ej, nie łapiemy bez powodu, jak ktoś w wodzie nie jest.
Do lodówki go. <laughs> Dobra, sobie.
<laughs> Dobra, sorry.
<laughs> Ten. Co ty robisz? Nie! Farbę zjada!
A, nie pytaj. Nie pytaj.
Jak coś, to ten.
Farbę.
Pilnuj go póki co, ja pozatykam wszystkie możliwe dziury w tym domu.
Ja nie wiem, jak ja mam go pilnować.
<clears throat>
On ujadł wszystko. Taki kurde głodny wrażeń.
Jak mu... E.
Nie, sorry, o
Czekaj.
Nie, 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 nie.
nie!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Yy, tutaj, o.
Tu, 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 tu.
Patrz, jaki głupek.
Dziękuję za jabłuszko.
A proszę bardzo. Mam nadzieję, że smakowało.
Ej, proszę.
I nie mogę... I co to jest w ogóle?
O, kupa, zjem kupę.
Power Outlet Covers. O. Jak ci dać coś?
Musisz mieć to w ręce i na niego kliknąć.
A, to nie pod... Nie, bo przed chwilą go podniosłem.
Młotek.
Dlatego tak. O nie. On chce szkło.
Młotek.
On chce szkło. Świeczka.
Nie ma młotka. Nara.
Widelec! Oddaj widelec. Nie!
Co? Jara się nie!
Nie!
Gaśnica!
Szybko! Masz! Gaś go!
Mam!
Gaś go! Gaś go!
Nie!
Nie!
Ja pindolę!
Um, który inteligent mnie podpalił?
No nie. Nie wiem.
To nie ja, mnie przy tobie nie było.
To, to musiałem być ja w takim razie.
Nie wierzę, a ja wziąłem tą gaśnicę, ale...
Ja tym... <clears throat> Powiem tak, generalnie chciałem y, tym młotkiem tym zbejtować, żebyście mi zabrali młotek i chciałem się dobrać do świeczki, żeby się podpalić, po czym świeczkę ktoś zabrał, no to wziąłem widelec i szedłem w stronę gniazdka i chyba, chyba Mishi opuściłeś tą świeczkę <laughs> prosto na mnie.
Nie. O nie.
Tak, zrobiłem magiczną sztuczkę, proszę bardzo, proszę o
Ej,
Znaczy wiesz co, bo...
milion łapek w górę.
No.
To co tam? <laughs>
Wywaliło serwer generalnie.
Tak, bo, bo, bo już wyszedłem, już ta, taki byłem.
Aha.
Bo to było tak, że ja, ja chciałem ci zabrać ten widelec i cię podniosłem, a na kanapie leżała świeczka i po prostu jak cię podniosłem z automatu nacelowane miałem na świeczkę i się podpaliłeś chyba. Coś takiego. Tak to musiało mniej więcej wyglądać.
Ej, mi, mi się podobało, ale szkoda, że nie widziałeś, co się dzieje, gdy, gdy jest opuszczone dziecko i się pali. <laughs> To może innym razem. No, to dziękuję wam za obejrzenie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, żółwiczek dla was, pozdrawiam oczywiście. E, wbijajcie na kanał ekipy, są oczywiście w opisie, jak rozwiniecie tutaj, tutaj, tutaj poniżej i zarąbiście, zarąbiście. Mi się podobało, mi się dzisiaj podobało, było super.
Mi również.
Było fajne.
Pomimo tego, że mieliście u mnie tylko pół odcinka. <laughs>
<laughs>
E, tam tylko jednej rundy nie było, co tam. <laughs> Dobra, to na razie, cześć, hej, hej!
Pa, pa!
Na razie.